Dobra. Elo. Dobra. Elo. Dobra. Elo. Dobra. Elo. Jeszcze czacik se odpalę. Na tym. Jeszcze czacik se odpalę. Czemu jest ten? Czacik se odpalę. Czemu jest ten? Czemu się słyszy? A, dobra, ja streama odpalonego. A, <laughs> ja pierdolę. Gdzie mija? O kurwa, znośnie jest, nie? Zajebiście. <laughs> O kurwa. Się zaczyna. Dobra, chuj. Walimy Jump Kinga. Maraton. Chciałbym się dostać, kurwa. No gdzieś ten. <laughs> Gdzieś w tym gronie, nie? Kurwa mać, no. Nie, ale speedrun już idzie, kurwa. <laughs> Dobra, się trzeba rozgrzać, nie? Dobra, zajebiście. Ja trzy moc, kurwa. W tych rękach, nie? Tychał. O kurwa, dobra. <laughs> Pierdolę, już myślałem. Czekaj. Ja to resetowałem wtedy, czy nie? Dobra, w cipie to mam. Gram to dalej. Nie, już dawno w mieście powinien być, kurwa, no. Dobra, następnego rana gram do końca. Mam to gdzieś. Dobra, to jest ten run, gdzie gram go do końca po prostu. Ja mam speedrun napisany w tym, w opisie streama, co nie? <laughs> Jak ktoś tu wejdzie, kurwa, <laughs> i zobaczy, co tu się dzieje, to... O kurwa. Pomyśl sobie, że taki Maciek przychodzi i chce speedrun sobie obejrzeć Jump Kinga. Ja pierdolę, już bym to 12 razy zresetował.
Z tą azową pieśnią nie rozstawałem się przez wszystkie te lata. Była jakimś ukrytym tchnieniem ojczyzny.
No. Jestem. Dobra, Daniel nie zauważy, że zresetowałem. Okej. O, o. Nie umiem wejść w ten śnieg! Pierdolę, resetuję to. Ja pierdolę. Chuj się rozproszyłem na chwilę, no i już. Ja. Do resetu to jest. Kurwa no. Dobra, do resetu, no i ja pierdolę, ile można spadać. Kurwa. Kurwa, źle to robię w ogóle, no. Nie, nie źle, źle. Ochotę wyjebać tą grę, no. A dobra, czekaj, to w piosence może być, nie? Lewo. A! A nie każdy jest w czepku urodzony, tak? Kurwa, jestem. <laughs> Ja nie jestem. O kurwa, maksa dałem, dobra. Ty, jeszcze nie do wyjebania. Do wyjebania? No wyjebane jest.
Nie, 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 nie. Proszę, na słupek teraz tu. Tak. Nie. Nie, no, to skurwić. Dobra, do reseta to jest. O ty. Ja tak mogę tam skoczyć po prostu? Ja pierdolę. Ja całe życie o tym nie wiedziałem. Zobaczyć, wrócić do domu ze strony Bolci od murzynki. O, kurwa, od muzyki. <laughs> Ja pierdolę, spadłem jeszcze. Już psycha siada.
Zostawił w rowie, ale, ole. Stasio łamał tam sztachety i na głowach gasił pety, ale, ole. Miecio z Czesiem tam został.
To jest ten run, kurwa, ale jest tego tak pewny, że to chuj, no. Błagam, kurwa, proszę. Nie, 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 nie. O minutkę chociaż pobić. Nie! Nie, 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 wracam tam. No, to moja prawdopodobnie ostatnia szansa, kurwa. Ja pierdolę, to jest taka presja czasu, że to chuj. Ja pierdolę. Idziemy na dół. Mam sił.